Posłuchajcie teraz Tuska, bo jego kłamstwa w wyjątkowy sposób rozłożymy na czynniki pierwsze.
Już kiedyś o PiSie powiedziałem, to nie są patrioci, to są idioci. Ale to, co ostatnio zrobili w Parlamencie Europejskim, to chyba coś wyraźnie gorszego niż głupota. Oni zagłosowali przeciwko wzmocnieniu możliwości obronnych, zdolności obronnych Polski na naszej wschodniej granicy z Rosją i Białorusią. To naprawdę na odległość pachnie zdradą.
O co chodzi? Bo do dokumentu Parlamentu Europejskiego zwanego Białą Księgą Platforma złożyła poprawkę dotyczącą tzw. Tarczy Wschód. I wszyscy nasi posłowie głosowali za tą poprawką. Głosowaliśmy jednak przeciwko całemu dokumentowi. Dlaczego? Bo jest tam artykuł 66, który, cytuję, wzywa państwa członkowskie do rozwiązania problemu, jakim jest złożoność procesów decyzyjnych w zakresie zarządzania europejską obronnością. Wzywa do utworzenia Rady Ministrów Obrony i odejścia od wymogu jednomyślności na rzecz głosowania większością kwalifikowaną przy podejmowaniu decyzji w Radzie Unii Europejskiej i agencjach Unii Europejskiej. Następnie mamy 69 punkt, który mówi, uważa, że preferencja europejska musi być przewodnią zasadą i długofalowym celem polityk Unii Europejskiej związanych z europejskim rynkiem obrony. I punkt 57 wzywa państwa członkowskie do agregowania popytu przez wspólne zamawianie sprzętu obronnego z możliwością udzielenia komisji mandatu do zamawiania ich w ich imieniu. Więc proszę Państwa, wszystkie te elementy sprowadzają się do zabrania Polsce prawa do samodzielnego decydowania o polityce zagranicznej i polityce obronności. Oddanie tych kompetencji sprowadziłoby Polskę do statusu państwa kolonialnego, z którym nikt by nie rozmawiał, bo decyzje za nas podejmowaliby inni. Na przykład dokumenty dotyczące nowego porozumienia z Rosją w naszej części Europy można były podpisać nie tylko bez zgody Polski, ale nawet wbrew jej wyraźnemu sprzeciwowi. Nawet jeżeli dotyczyłyby na przykład dostępu Rosji do naszych portów, lotnisk czy dróg. Nasz sprzęt wojskowy czy nasze wojska można by było użyć bez zgody naszego kraju. Dlatego głosowaliśmy przeciwko, a cała ekipa Tuska głosowała za. I trzeba nazwać rzeczy po imieniu. Głosowanie za tym dokumentem to jest zdrada stanu. To jest zdrada stanu. Pokolenia Polaków oddawały życie za to, aby nikt z zewnątrz nie mógł decydować za nas samych. Szczególnie w tak fundamentalnych sprawach, jakimi są polityka zagraniczna i polityka obronności. A co do samej tarczy Wschód, no to jest ona dokładnie taka jak 100 konkretów Tuska. Nawet można byłoby ją nazwać 101 konkretem Donalda Tuska. Bo chodzi o utworzenie specjalnych systemów obrony naszej wschodniej granicy. Problem tylko polega na tym, że ona nigdy nie wyszła z faz projektowych. Tak naprawdę jest to póki co wielki projekt PR-owy. A jedyne, co Platforma Czym Platforma w praktyce może pochwalić się na wschodniej granicy, to wiecie Państwo czym? Bieganiem tam z pizzami i z kocami. Póki co to jest cała tarcza wschód Tuska. I to, że oni bezczelnie codziennie w tej sprawie kłamią i jeszcze sami się chwalą, że głosowali za tym, aby naszemu państwu odebrać prawa, suwerenne prawa, bez którego nie jesteśmy pełnoprawnym państwem i część ludzi bije temu brawo, no to wiecie Państwo, to właściwie nie ma niczego gorszego, co można byłoby sobie wyobrazić. Państwo, które ma związane ręce, ma związane nogi, ma zatkane uszy i ma zamknięte oczy, bo bez własnej polityki zagranicznej i bez możliwości decydowania o własnych zasobach militarnych, własnym wojsku, własnym sprzęcie, to my jesteśmy właśnie takim państwem. Kompletnie śmiesznym i bezbronnym. A pamiętaj, Polaku, że ty jesteś częścią tego państwa, więc powinno ci na nim zależeć. Jeżeli zagłosujesz na Trzaskowskiego w przyszłych wyborach, to nie zdziw się, że on te dokumenty podpisze. Dokładnie tak, jak głosowali posłowie jego ugrupowania, żeby te kompetencje oddać do Unii Europejskiej. No bo można by było powiedzieć, a właściwie po co Polacy mają podejmować decyzje, skoro decyzje mogą za nas podejmować inni. Natomiast apeluję do poczucia twojej własnej godności. Ponieważ wszyscy ci, którzy podróżują po Europie, bardzo dobrze wiedzą, że Polacy nie tylko jako naród nie są gorsi od tych, którzy są za zachodnią granicą. Tamci są tylko bogatsi, bo nakradli się między innymi w naszej części Europy, ale dzisiaj już nic nowego nie wytwarzają, tylko korzystają z tamtych bogactw. Natomiast Polacy, jeżeli mają równe szanse, potrafią być od nich wielokrotnie lepsi, co udowadniali, możecie Państwo zobaczyć przez ostatnie lata. Polska rozwijała się średnio najszybciej w Unii Europejskiej. Więc nikt nas nie musi pouczać i nikt nie musi decydować za nas. Apeluję o Twoją refleksję, Polaku.